Witajcie, z tej strony Baronski z kanału OnlyGames kropka p l. Przed Wami ogłoszenie wyników konkursu, w którym można było zgarnąć w sumie trzy kopie gry Stealth Incorporated. Ultimate Edition na PlayStation cztery, którą możecie oglądać w tle. Za chwilę dowiecie się, kto wygrał, natomiast chcę jeszcze przez chwilę odnieść się do Waszych wypowiedzi. Po pierwsze, wygląda na to, że najbardziej lubianymi dziełami są na naszym kanale wideo recenzje oraz strefa retro. W porządku, postaramy się Was zasypywać tego typu materiałami. Jeszcze co do recenzji, jeśli komuś bardzo ich brakuje na kanale, zachęcam też do odwiedzenia naszego serwisu OnlyGames kropka p l, gdzie znajdziecie ich dużo więcej, tylko że w formie pisanej. W miarę możliwości będziemy starać się nagrywać, jeśli nie pełne recenzje, to chociaż playtesty, czyli kilkunastominutowe gameplaye, w których przedstawimy pokrótce najważniejsze aspekty danych produkcji. Materiały tego typu są często uzupełnieniem szczegółowej recenzji, która ląduje na naszym, w naszym serwisie. Co do strefy retro, to możecie być spokojni o dużą liczbę filmów. My też jesteśmy fanami retro grania, a sam kolekcjonuję tytuły ze starszych konsol, zatem pewne jest, że materiału źródłowego nam nie zabraknie. Po drugie, pytaliśmy Was o to, czego Wam brakuje na kanale. Pojawiały się głosy, mm, propozycje dotyczące let's playów, streamów, y, tematów okołogrowych, komentarzy na ważne tematy, wrócenia do przeglądu prasy, który kiedyś robiliśmy, dorzucenia czegoś na temat Xboxa One, stworzenia serii o easter eggach w grach czy kulisów produkcji, no i generalnie prosicie o większą częstotliwość w dodawaniu filmów. Po kolei, let's playe póki co raczej odpadają. Po pierwsze, jest masa tego typu materiałów na YouTubie, a po drugie wolimy produkować ciekawsze materiały niż omawiać przechodzenie całej gry. Po trzecie, nie wykluczamy let's playów, ale raczej nagrywalibyśmy w takim przypadku jakieś retro tytuły, które można zaliczyć na przykład w godzinę. Druga sprawa, streamy. Na razie odpuszczamy, ale jeśli w pewnym momencie subskrypcji kanału będzie ze trzy cztery razy więcej, być może zajmiemy się tego typu ma-, typu materiałami. Przeglądy prasy porzuciliśmy, bo nie ma prawie że co przeglądać. Na rynku zostały już tylko dwa czasopisma poświęcone grom, celujące w różne grupy odbiorców. Dalej, filmy o Xboxie One będą, nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie kiedy, ale w końcu będą, być może właśnie bliżej polskiej premiery konsoli. Komentarze na tematy okołogrowe czy ważne wydarzenia czasami się pojawiają, ale nie planujemy zwiększania ich częstotliwości. Ich główną wadą jest to, że są świeże tylko przez kilka dni lub tygodni, potem stają się bezużyteczne, bo są po prostu nieaktualne. Wolimy tworzyć filmy, które można z przyjemnością oglądać nawet po miesiącach czy latach od wrzucenia. Co do prezentowania kulisów danej produkcji, to nowości raczej odpadają. Twórcy zamieszczają swoje filmiki z cyklu Making of, których przecież nie będziemy przeklejać na nasz kanał, bo nie ma to większego sensu. Ciekawym pomysłem jest natomiast dział z easter eggami, czyli różnego rodzaju sekretami czy ciekawostkami. Twórcy często zamieszczają w swoich grach różnego rodzaju ciekawostki, puszczają oko w stronę fanów, przodują w tym zwłaszcza Japończycy z Hideo Kojimą na czele. Bardzo możliwe, że taka seria wkrótce pojawi się na naszym kanale.
No i wreszcie prosicie o większą częstotliwość w dorzucaniu filmów. Jasne, wiem, że powinno być ich więcej. Powiem tak, na pewno będziemy się starać dorzucać filmy częściej niż do tej pory. Oczywiście wszystko zależy też od tego, co dzieje się w życiu osobistym i zawodowym. YouTube to dla nas przyjemne hobby, któremu staramy się poświęcać, ale przecież nie siedzimy całymi dniami w domach i nie tworzymy filmów. Ale uwaga przyjęta, będziemy starali się zwiększać częstotliwość w dodawaniu filmów. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie komentarze. Najwyższa pora ogłosić zwycięzców konkursu. Jak wspomniałem, do zgarnięcia były trzy kopie gry, jedna za naszym zdaniem najciekawszy komentarz i dwie do rozdania w sposób losowy. Nasz subiektywny wybór to komentarz Sławomira Borysa. Dzięki za celne uwagi i spodziewaj się niebawem wiadomości z kodem na Stealth Incorporated na P S cztery. Pozostałe dwa komentarze, które zostały wybrane już losowo, to komentarz numer trzynaście i komentarz numer osiemnaście, czyli konta Adam Walasek oraz Dominik Drybala. Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia w kolejnych materiałach oraz konkursach. Jeśli macie jeszcze jakieś inne uwagi dotyczące naszego kanału, nie wahajcie się komentować pod spodem. Do usłyszenia.